Witajcie na kanale Somsiad&Somsiad News. W dzisiejszym odcinku odpowiemy sobie na intrygujące pytanie, mianowicie tajny układ partii, jak politycy dzielą się władzą poza kamerami, czyli tego, co my nie widzimy, o czym oni mówią. Można powiedzieć, że politycy to są takie trochę duże dzieci, ponieważ publicznie kłócą się, wyzywają od najgorszych, ten zrobił to tak, tamten tak. Prywatnie uśmiechają się do siebie, oficjalnie walczą o władzę, nieoficjalnie dzielą się wpływami. Czy w Polsce istnieje polityczna zmowa ponad podziałami? Jak wiemy, wiele na to wskazuje historycznie, czy też nawet ostatnie wydarzenia, gdzie politycy tak naprawdę z innych partii dogadują się między sobą, mają jakieś tajemne spotkania, gdzie wszyscy tak naprawdę są troszeczkę, można powiedzieć, jak jedna wielka rodzina, a tak naprawdę pod publikę muszą grać niczym najlepsi aktorzy. I przede wszystkim politycy tak naprawdę są bardzo dobrze ze sobą zaznajomieni i możemy to widzieć podczas niektórych, że tak powiem, nagrań z ukrytej kamery, gdzie politycy niby przeciwni, a dogadujący się jak najlepsi przyjaciele. Dzisiaj sobie może to troszeczkę przeanalizujemy, mechanizmy, przykłady, afery i kulisy, o których rzadko mówią media głównego nurtu, ponieważ po co mówić o czymś, co nas łączy, lepiej powiedzieć o czymś, co nas dzieli i tak naprawdę być zbipolaryzowany, ponieważ społeczeństwo zbipolaryzowane jest społeczeństwem, które jest łatwiejsze do rządzenia, można, że tak powiem, dawać nieprawdziwe informacje lub też je na tyle manipulować, żeby były tylko i wyłącznie na twój użytek i twojej partii. Więc zaczynamy. Czym są tak naprawdę kulisy układów, ponieważ to są stanowiska w spółkach Skarbu Państwa, rady nadzorcze, kontrakty na miliony złotych. To waluta w świecie polityki. Jak wiemy, w momencie, w którym dana partia dochodzi do władzy, to nagle z danej partii rodzina polityków, czy też osoby im bliskie dostają kontrakty na różnorakie, na respiratory, czy nawet, mówię o COVID-zie samym, czy nawet dostają miejsca w spółkach Skarbu Państwa, osoby, które teoretycznie i praktycznie nie mają wiedzy o danym stanowisku, nie są w stanie wykonywać danej powierzonej profesji, otrzymują takie stołki, że to się, można powiedzieć, w głowie nie mieści, gdzie załóżmy poprzedniej władzy idealny przykład Orlen, gdzie Orlen zanurkował w dół, ponieważ został zmieniony tam cały zarząd Orlenu, gdzie poprzednia władza zadbała o to, żeby Orlen naprawdę przynosił dobre zyski, był państwową firmą, która pnie się do góry, która de facto też finansowała niektóre ich wtopy, ponieważ Orlen rozprowadzał umiejętnie te pieniądze po innych firmach. Dzięki temu tak naprawdę można powiedzieć, że to była taka mała łatka budżetowa, ale Orlen rozwijał się prężnie. Po zmianie zarządu Orlen poleciał na łeb, na szyję, na giełdzie, także jest to dramatyczne, co widzimy w tym sytuacji.
Są też pewne koalicje z cienia. W Sejmie niektóre ustawy przechodzą bez większej dyskusji. Jest to efekt tak naprawdę zakulisowych ustaleń, gdzie wszystkim pasuje coś, żeby daną rzecz wprowadzić, jakąś ustawę. Czasem opozycja wspiera rząd, by w zamian uzyskać ustępstwa w innych sprawach. To polityczny, można powiedzieć, barter, w którym my wam poprzemy ustawę budżetową, wy nam dacie stanowisko wojewody czy dyrektora w kluczowej agencji spółki państwa. Jest to w dosyć mocnym tego słowa znaczeniu taryfa wymienna. Jeżeli my wam coś dajemy, my też chcemy coś, że tak powiem, z tego odzyskać. Tylko w sytuacji, w której na przykład rząd ma większość, ma prezydenta, to takie dogadywanie jest troszeczkę zbędne, niepotrzebne, ponieważ większościowo i tak sobie wszystko przegłosują. Tylko w momencie, kiedy rząd jest podzielony, to ma też większy sens. No chyba że nagle się okazuje, że osoby z twojej partii politycznej działają wbrew temu, co ty robisz. Niezależnie od barw partyjnych, liczy się tylko pieniądz. To pieniądz tak naprawdę rządzi światem, nami, Polakami, więc jakby każdy chce pieniędzy, każdy też dąży do pieniędzy, w ten czy w inny sposób. A może, żeby nie zostać gołosłownym, też podam wam pewne przykłady i przecieki. Afera Rywina, taśmy z Sowy i przyjaciół, maile Dworczyka. Każdy z tych przypadków ujawnia, jak wygląda prawdziwa polityka. Przysługi, załatwianie pracy, talanie przetargów. Tylko fragmenty układanki. To, co widzimy w mediach, to często efekt świadomego wypuszczenia informacji, by zaszkodzić przeciwnikowi lub odwrócić uwagę od innych tematów. Mam nadzieję, że odcinek Ci się podobał i wysłuchałeś to do końca, więc napisz jakiś fajny komentarz. Tak naprawdę wierzysz w możliwość likwidacji tych układów, są tak naprawdę trwale zapisane w naszym systemie politycznym. Mówi dla Was ja, czyli Somsiad. Na razie, cześć!